Czy czasami frustruje Cię fakt, że modlisz się, szukasz Pana Boga, być może nawet pościsz, a pomimo wszystko nie słyszysz odpowiedzi na swoje modlitwy? Czy jest coś takiego, co może nas blokuje, a może Pan Bóg po prostu nie chce nam odpowiedzieć w pewnych kwestiach? Dzisiaj poruszę jeden z moim zdaniem najważniejszych warunków, które musimy spełnić, jeżeli chcemy widzieć odpowiedzi na nasze modlitwy. Jesteśmy uczeni od dziecka, że z Panem Bogiem się rozmawia, że do Pana Boga się mówi. Kiedy modlimy się do Niego, to oczekujemy, że On nam odpowie. Spotykam się z wieloma chrześcijanami, którzy naprawdę czują pewną frustrację i niesmak, są zdezorientowani, ponieważ modlą się i szukają Bożych odpowiedzi, a pomimo tego nie słyszą Jego głosu, nie słyszą tych Bożych odpowiedzi z nieba. To sprawia z kolei, że tracą wiarę. Następnym razem, kiedy się modlą, mają już mniej wiary, ponieważ pamiętają ostatnią swoją modlitwę i to, że Pan Bóg im nie odpowiedział. Kiedy modlą się z mniejszą wiarą, to z kolei Pan Bóg nie może działać, dlatego że czytamy w Piśmie Świętym, że Panu Bogu podoba się każdy, który wierzy. I to dzięki wierze Pan Bóg może działać tutaj na naszej, na naszej planecie. Tak więc kółko się zamyka, kiedy mamy mało wiary, modlimy się bez wiary, to nie, nie widzimy odpowiedzi, nasze modlitwy nie są skuteczne. A z kolei brak odpowiedzi na nasze modlitwy powoduje, że tej wiary mamy coraz mniej. W Nowym Testamencie jest napisane wiele różnych spotkań Jezusa z ludźmi, którzy byli zdesperowani, którzy szuka, szukali pomocy u samego Boga. Ci ludzie przychodzili do Jezusa z oczekiwaniem, z wiarą, że On pomoże im w ich problemie i nie byli rozczarowani. W liście do Jakuba czytamy takie słowa: niech jednak prosi każdy z wiarą, bez powątpiewania, kto bowiem wątpi, przypomina falę morską przez wiatr gnaną i rzucaną. Tak więc mamy to zalecenie, że kiedy przychodzimy do Boga, to musimy być dokładnie jak te osoby, o których czytamy w Biblii. Być zdesperowani, głodni Bożego dotyku i z takim oczekiwaniem, że Pan Bóg coś zrobi w naszym życiu. No dobrze, ale co zrobić, jeżeli mamy takie oczekiwanie, czujemy, że naprawdę mamy wiarę w Boga, przychodzimy do Niego, czekamy, aż On zadziała i pomimo wszystko nie widzimy tych odpowiedzi, nie widzimy, żeby Pan Bóg cokolwiek zrobił. W jaki sposób utrzymać wiarę, w jaki sposób nie dać się pochłonąć rozgoryczeniu, rozczarowaniu. Chciałam Wam zwrócić uwagę jednak na pewną blokadę, która może nam uniemożliwiać usłyszenie Bożych odpowiedzi i doświadczenia przełomów w naszym życiu. Znajduje się ona w Ewangelii Łukasza w szóstym rozdziale.
Czemu to wzywacie mnie, Panie, Panie, a nie czynicie tego, co mówię? Pokażę wam, do kogo podobny jest każdy, kto przychodzi do mnie. Słucha słów moich i wypełnia je. Podobny jest do człowieka, który buduje dom. Wkopał się głęboko i fundament założył na skale. Gdy przyszła powódź, wezbrana fala uderzyła w ten dom, ale nie zdołała go naruszyć, ponieważ był dobrze zbudowany. Lecz ten, kto usłyszał, a nie wypełnił, podobny jest do człowieka, który zbudował dom na ziemi bez fundamentu. Gdy rzeka uderzyła w niego, od razu runął, a ruina owego domu była wielka. Jezus zwracał się tutaj do ludzi wierzących. Jego uczniowie, osoby, które słuchały go wtedy w Izraelu, to były osoby wierzące w Boga. To były osoby, które zwracały się do Boga, które szukały u Boga pomocy. I w tym, w tej opowieści również jest mowa o ludziach, którzy przyszli do Boga i wołali do Niego. Byli pełni, pełni oczekiwania. Mówili: Panie, ba, Panie, zwracali się do Niego, uznawali Go za swojego Króla i Pana. A pomimo tego Jezus wskazał, że brakowało im pewnego ważnego czynnika do tego, ażeby zostać wysłuchanymi. Ci ludzie oczekiwali, że zostaną wysłuchani, ale równocześnie nie byli uważni na to, ażeby słuchać samego Boga. Jezus wskazuje, że brak działania, brak wypełnienia tego, co Pan Bóg nam wskazuje w życiu, brak nastawienia się na posłuszeństwo, na robienie dokładnie tego, co Pan Bóg nam pokazuje, sprawia, że nasz fundament, czyli życie, które budujemy w oparciu o Boże Słowo, ale słowo, które nie jest wypełnione, nie jest wcielone w praktykę, nie jest wcielone w nasze życie, sprawia, że później różne problemy przychodzą, różne troski, momenty, kiedy zaczynamy wołać do Boga o pomoc i niestety nie uzyskujemy tej pomocy. Nasz dom w tym momencie musi runąć. Możesz powiedzieć, no ale ja wierzę w Boga, ja słucham Boga i staram się być posłuszny. Ale posłuszeństwo wyraża się tym, że działasz. Wiara, która nie wyraża się w uczynkach, jest martwą wiarą. Wiara musi powodować to, że nasze życie się zmienia. Ta aktywna wiara, która wyraża się nie tylko w słuchaniu, ale też w działaniu, buduje z kolei fundament w naszym życiu do relacji z Bogiem. Także kiedy zwracamy się do Niego, Jego uszy są otwarte, Jego możliwości się poszerzają, także Pan Bóg może działać, Pan Bóg może odpowiedzieć na nasze modlitwy. Nasze uszy są czyste, także wiemy, co robić. Tak więc samo słuchanie nie wystarczy. Nie wystarczy jedynie pójść do kościoła i wysłuchać kazania. Nie wystarczy nawet czytać Biblię cały dzień. Jedynie połączenie słuchania z posłuszeństwem w naszym życiu, wcielaniem w życie tego, co Pan Bóg nam pokazuje, owocuje trwałymi zmianami, owocuje tym, że nasz fundament relacji z Panem Bogiem jest trwały. Kiedy słuchamy Boga, to Boże Królestwo Może tutaj wśród nas zaistnieć, a tam, gdzie jest Boże Królestwo, tam jest i Król. Król, który nas słyszy i Król, który działa. Możesz powiedzieć, no dobra, to w takim razie co mam robić? Pan Bóg mówi do nas w swoim słowie i w tym samym rozdziale mamy różne zalecenia, które wskazuje nam, wskazują nam dokładnie na czyny, które powinny być wykonane. Jest mowa o tym, żeby nie osądzać, o tym, ażeby nie widzieć swoim bliźnim niczego złego. Jest mowa o tym, żeby kochać swoich wrogów. To są pewne zasady i to jedynie z jednego rozdziału Ewangelii wzięte, które powinniśmy wcielać w nasze życie. Oczywiście tych rozdziałów jest o wiele więcej, tych zaleceń jest o wiele więcej, ale kiedy spędzamy czas, aby usłyszeć, co Pan Bóg od nas oczekuje i następnie idziemy i w naszym praktycznym życiu, w naszej rodzinie, wśród naszych sąsiadów, w naszej pracy, zaczynamy robić dokładnie to, co Pan Bóg nam wskazał jako właściwe, to wtedy dopiero zaczynamy budować platformę, fundament naszego porozumienia z naszym niebies- niebieskim Ojcem w niebie. Czasami w naszym życiu jest taka postawa, że bardzo mocno szanujemy Boże sprawy. Chodzimy do kościoła, nasza Biblia jest naszą świętością, otwieramy ją codziennie, nasłuchujemy, a jednak nie robimy tego, co Pan Bóg nam pokazał, a jednak boimy się wypełnić, ponieważ czujemy, że ryzykujemy jakąś utratę czegoś ważnego w naszym życiu. Niektórzy chrześcijanie twierdzą nawet, że nie jesteśmy w stanie wypełniać tych wszystkich zaleceń biblijnych, ponieważ jest to przesada. Nie jesteśmy przecież święci, jesteśmy zwykłymi ludźmi. Nie jest zresztą możliwe, żeby żyć bez grzechu, więc po co się w ogóle starać? I co robimy? Po prostu grzeszymy dalej. Jednak Pan Jezus wskazał nam wiele rzeczy, które powinniśmy wykonywać. Nie dlatego je wskazał, żeby nas torturować faktem, że nie jesteśmy w stanie ich zrobić, ale widocznie uważał, że z pomocą Ducha Świętego, z pomocą Bożej obecności w naszym życiu jesteśmy w stanie naśladować samego Boga w niebie. Jeżeli naprawdę chcesz być wysłuchany, musisz nauczyć się najpierw samemu wysłuchiwać. Nikt nie lubi gadu, nikt nie lubi takich osób, które cały czas nawijają, nawijają, co one to zrobiły, jakie są wspaniałe, a nie poświęcają czasu, ażeby usłyszeć drugiego człowieka. Unikamy takich osób. W identyczny sposób powinniśmy słuchać samego Boga po to, ażeby być później wysłuchanymi w momencie, kiedy potrzebujemy Bożej pomocy. Jezus dał nam przykład. Jezus był drogą i pokazał, w jaki sposób nasza relacja z Bogiem powinna wyglądać. I kiedyś, kiedy modlił się o wskrzeszenie Łazarza, to powiedział: dziękuję Ci, Ojcze, żeś mnie wysłuchał. Ja wiem, że zawsze mnie wysłuchujesz. Jaki był sekret życia Jezusa, że zawsze był wysłuchiwany? O Jezusie jest powiedziane, że był słowem, które stało się ciałem. Wszystko to, co Jezus usłyszał u swojego Ojca, potem powtarzał. Wszystko to, co widział U Ojca, który czyni różne rzeczy, w identyczny sposób Jezus robił tutaj na ziemi. My tak samo powinniśmy naśladować Jezusa w Jego czynach, w Jego słowach, patrząc na to, co Bóg wskazuje nam do robienia i wcielając to w życie, czyli idąc i w codziennym życiu robiąc to, co Pan Bóg od nas wymaga. Tak więc rozejrzyj się po swoim życiu, otwórz Biblię, weź długopis i kartkę i zacznij wypisywać Boże zalecenia, Boże oczekiwania względem Twojego życia. Otwórz swoje serce na Ducha Świętego, żeby Cię poprowadził w tym. Dlatego, że to, co wskazuje Bóg, nie jest ciężkie do wykonania. Jego moc, Jego potęga jest z nami tutaj, ażeby nam pomagać, ażeby, ażeby nas wspierać, ażeby dodawać nam sił i mocy. Nie ma nic niemożliwego dla wierzącego. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego filmiku. Jeżeli Ci się podobało, to może zainteresuje Cię inny mój filmik pod tytułem Dlaczego Bóg nie odpowiada na modlitwy? Tu go znajdziesz. A teraz zasubskrybuj mój kanał i zapraszam Ciebie również na moją stronę internetową agata strzyżewska kropka com. Tam znajdziesz o wiele więcej ciekawych materiałów, które pomogą Ci prowadzić życie pełne pasji i spełnienia w Bogu. Trzymaj się!